W odniesieniu tutaj to, co pan podnosił pan radny Matusiak. Oczywiście, że radni mają prawo i pan przecież też będąc w komisji rewizyjnej wchodzicie państwo do szkół, kontrolujecie, ale nie może być tak, że radny wysyła sobie maile i nie, nie informuje, w jakim celu chce uzyskać te dane. W ustawie o samorządzie gminnym jest zapisane, że radny może zadawać na wszelkie, na każdy temat pytania burmistrzowi. Panie mecenasie, czy możemy prosić o wsparcie?
Może radny Tomasz Matusiak przypomni podstawę, na którą się powoływał, to rad, będzie radcy też. Tak, tak, ale artykuł który? Dobrze. Tak, bardzo proszę.
Pan radny powołał się na artykuł dwadzieścia cztery ustęp dwa ustawy o samorządzie gminnym, z tego co zrozumiałem, a przepis ten stanowi co następuje. W wykonywaniu mandatu radnego radny ma prawo, jeżeli nie narusza to dóbr osobistych innych osób, do, yy, przepraszam, to jest tak ciemno, do uzyskiwania informacji i materiałów, yy, wstęp, przecinek, wstępu do pomieszczeń, w których znajdują się informacje i materiały oraz wglądu w, yy, w działalność Urzędu Gminy, a także yy, spółek z udziałem gminy, spółek handlowych z udziałem gminnych jednostek, gminnych osób prawnych, gminnych osób prawnych oraz zakładów przedsiębiorstw i innych gminnych jednostek organizacyjnych z zachowaniem w tajemnicy przyję, przyjętej, przepraszam, to jest nieczytelne, zachowaniem w tajemnicy prawnie chronionej. Tak brzmi przepis.
Dobrze. Pytanie pani burmistrz było takie, czy radny ma do tego prawo.
Przepraszam, ale tu ciemno było.
Taki był, no powiedzmy, puenta tego pytania.
Prawo jest zawsze ograniczone przepisami prawa. To jest tak.
Inaczej, czy radny może pytać tylko burmistrza i urząd, czy ma prawo zapytania bezpośrednio w jednostce organizacyjnej lub po prostu podmiocie prawnym podległym gminie?
Ja nie widzę przeszkód, żeby pytał. Natomiast jest kwestia tego, czy, czy Czy ta, powiedzmy, adresat zapytania jest w stanie odpowiedzieć na postawione pytanie, to już jest kwestia, że tak powiem, wtórna.
Rozumiem, dziękuję.